Kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym odcinku, w którym trzech uczestników będzie walczyć.
Trzeba powiedzieć...
Uuu,
Uuu, niedobrze.
to jest bardzo, bardzo zły znak.
Niedobrze.
Odcinku, w którym trzech uczestników będzie walczyć.
No bo no jak on na to opowiada? Witam was w odcinku, w którym trzech uczestników będzie walczyć o... No, no nie, no wiesz.
E, powiem ci na przykładzie tego, jak ona gadała w tym sklepie, skupowali. I chciałem właśnie powiedzieć, tylko przerywaliśmy tam często, że chciałem powiedzieć, że ona mówi bez emocji.
Także zaczynajmy.
No przepraszam, to trzeba. To szybciej trzeba, to o, o jedną trzecią musisz tego powiedzieć.
To jest za długie, bo ludzie
Od razu tak, dziesięć sekund. Witajcie w nowym odcinku, mamy trzech uczestników, jesteśmy na basenie.
Słabo w ogóle, że y, takie echo tu mają.
No, to też jest, że no basen mi się drapnął.
Hmm. Nie?
No.
Kto pierwszy dopłynie, kto ostatni dopłynie, traci życie. Coś w tym stylu.
No nie wiem.
No Maju, no bo wiesz, jakby ktoś ci wyskoczył.
Nie wiem, widzieliście kiedyś takie szybkie rozpoczęcie odcinka i nie, nie, za, nie zatrzymanie się, się, no.
No zawsze tak się robi.
Co? Ej, dobra, to jest dla mnie już abstrakcja.
Red flag.
On mówi, żeby szybciej powiedzieć, a ona mówi, no nie wiem, widzieliście kiedyś takie szybkie rozpoczęcie odcinka? Nie! <laughs> Nigdy!
A nie możemy tego już zostawić po prostu i teraz zaczniemy.
Przestań.
Szkoda, cza- szkoda czasu.
No to jeśli tak uważasz, ja bym jednak ten. No ale dobra, jeśli tak uważasz, możemy tak robić.
Także zaczynamy pierwszą konkurencję, w której y, Marta, Kuba
Ale dostanie za to opierdziel.
Red flag.
Ja, ale dostanie za to opierdziel.
To jest red flag.